To już w niedzielę wielki finał WOŚP. Dębica jak zawsze gra z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Sztab Kwiatek dokłada wszelkich starań, by zaskoczyć wszystkich świetnymi atrakcjami. Będzie jak zawsze Motoorkiestra, głośna impreza w Domu Sportu oraz niespodzianki w Galerii Raj i Ranczu Hucułek.
Zachęcam wszystkich do przyjścia na tegoroczny trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapytają Państwo dlaczego. Dlatego, że nie tylko uważam, że warto pomagać, ale również jeżeli nie mają Państwo jakichś planów szczególnych na, te, na tą niedzielę, to myślę, że warto przyjść, bo nie tylko pomożemy, damy osobom potrzebującym to, czego może sami mamy na co dzień i czego nie doceniamy, po prostu żeby wesprzeć, ale również żeby miło spędzić czas i stworzyć wspomnienia, które będziemy tak naprawdę, zostaną z nami do końca życia.
Licytacje poprowadzi TOBI. Jak co roku zebrano mnóstwo ciekawych gadżetów.
No z takich ciekawostek to już w tej chwili, co już dostaliśmy, to, to mamy skrzynki, mamy oczywiście okulary z Vision Express Dębickiego dostaliśmy lokalnie, nie już ogólnopolska jak w tamtym roku, tylko lokalnie. No i mnóstwo takiego rękodzieła, mamy już na, na Allegro wystawione też piłki z podpisem Jędrzejczyka i na lokalną też będziemy mieli. No i liczymy, że jeszcze nam tu ktoś coś dorzuci do licytacji.
Wolontariusze już przygotowują wośpowe serduszka i zachęcają do wzięcia udziału w tej szczytnej, charytatywnej akcji.
Dlaczego warto się włączyć w WOŚP-a? Według mnie, no, szczerze, są ferie, większość młodych osób śpi w domu rano, a przychodząc tutaj na przykład do szkoły i nawet pomagając wycinać serduszka, to jest zawsze jakaś, jakaś pomoc, jest to coś dobrego. Warto pomagać.
Nie robimy nic nadzwyczajnego, ważne, żeby pomagać.
Warto przyjść, że jest wiele atrakcji przygotowanych przez naszą szkołę, przez naszą panią. Jesteśmy my, stoimy z puszkami i warto się łączyć w tą akcję.
Serce całej imprezy tradycyjnie będzie w Domu Sportu, a tam pokazy taneczne, koncerty, występy, malowanie twarzy, dmuchańce oraz alpaki z Małej Łąki i jak zawsze dobra zabawa z Kinder Seedem, a o dwudziestej światełko do nieba. Start wydarzenia o szesnastej. Transmisja online w sieci na stronie Dębica T V. Zapraszamy.